Witam w kolejnym odcinku serii Kariera Ciastka FC25. Dalej gramy w pierwszym klubie w Wrexham. Zaczynamy puchary jakieś tutaj, Carabao Cup. Patrzyłem tutaj tak fajne klubiki. Mamy jakiś na początek klub mniej znany, ale ogólnie tu patrzyłem, widzowie, to naprawdę kluby takie i Manchester, i Fulham, i Liverpool widzę, kurde, także jest szansa, że spotkamy się tutaj jako klub pierwszoligowy, jak wygramy z kimś fajnym, takim jakimś zespołkiem, więc ogólnie to co? No zaczynamy, jedziemy, nie? Kamera się nie zmienia, poziom się nie zmienia, Ciastek gra tutaj na pozycji napastnika.
Czeka nas, mam nadzieję, fantastyczne spotkanie. Oby dopisał poziom, a będziemy oglądać emocjonujące widowisko. Bardzo serdecznie witamy wszystkich Państwa, którzy tego wieczoru zdecydowali się zasiąść przed telewizorami. I zapraszamy na dzisiejsze spotkanie. Kłaniamy się Państwu w pas, Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. A dziś mamy interesujący mecz fazy pucharowej.
Aha, czyli to tak już wygląda od razu.
Margines błędu jest znikomy. Wydaje mi się, że wszyscy dziś oczekujemy wielkiego spektaklu.
Sukces w pucharach wymaga cierpliwości.
To musi być bramka! Uwaga, dalej groźnie! I proszę, bramkarz był na miejscu.
Ach, mogłem podbiec, mogłem. Moja wina, ja naprawdę od razu strzeliłem, widzowie, ale walimy tam, uczymy się jeszcze, bramkarz złapie, tak.
Rożnego w okolice jedenastki. Ta akcja kończy się niczym.
No i patrz, wchodzi tam głęboko.
Cudowne zachowanie w obronie.
Nie skumałem w ogóle, co ja miałem zrobić.
Bramka wisiała w powietrzu. W piłce nożnej niczego nie można być pewnym, ale teraz wszystkie oczy zwrócone są na niego. Czego się po nim spodziewasz, Jacku?
Te dwa gole w ostatnim meczu pokazują, z jakim talentem mamy do czynienia. Dzisiaj też na pewno będzie robić spory młyn pod bramką.
Dzięki. No patrzcie, gościu sobie idzie, kiwa nas jak chce, a nasi stoją, patrzą sobie.
Ostrożnie budują atak, by nie stracić remisu. Ale chyba zapeszyłem, bo akcja się posypała.
No na szczęście podał do mnie.
Szkoda tej straty.
Celebrating your birthday. Happy birthday, Jay, from all of your friends.
Ciągle utrzymują się przy piłce. Mogą to rozegrać na różne sposoby.
No i co?
Bolton. No i drużyna przeciwna przejmuje piłkę.
Nie wiem, gdzie mam się ustawić, że oni skumali, że muszą też do mnie tu.
Panuje nad piłką, pędzi w stronę bramki.
To jest właśnie z jednej strony fajne, z drugiej wkurzające, że gra się jednym zawodnikiem, bo wpływu oprócz tego, co ty zrobisz, nie masz nic na zespół. Zespół gra tak, jak byś grał naprawdę mecz, że ty jesteś jedną osobą indywidualną, a resztę to zespół.
Pewnie w obronie. Sędzia pozwala kontynuować tę akcję. Spójrzmy, sam na sam z bramkarzem.
No i co? Spróbujemy.
Ciągle pachnie bramką.
No i dobra.
Jest gol, proszę Państwa! Otwiera tym trafieniem wynik spotkania.
Przyspieszenie, kurde, włożyliśmy, coraz więcej w przyspieszenie wkładamy i w bieg, szybkość i jesteśmy w stanie im trochę uciec, chociaż takie akcje indywidualne wolałbym kombinacyjne robić, ale z tym zespołem się jeszcze nie da, no nie jestem tu zgrany i nie bardzo kumam, jak mam się ustawiać, jak sami widzieliście, co, żeby tutaj jakieś...
Powtórka dodatkowo eksponuje te fatalne błędy i to, że strona atakująca miała przewagę liczebną. Nie można zostawiać takich dziur w formacji defensywnej. Wystarczy kilka zagrań i piłka wędruje do siatki.
Staram się być na pozycji. No zobaczymy, jak to będzie rozwijać się w trakcie tego sezonu. Mam nadzieję, że będzie tylko lepiej.
Świetne wyczucie. Akcja przerwana.
No i zamiast ja dostać tu piłkę już do przodu górą na przykład, to ja wracam, nie? A oni robią o coś takiego właśnie, no.
I strata piłki.
Spróbujemy robić to jeszcze tak, że będziemy im podpowiadać trochę.
I akcja teraz w drugą stronę. Powoli można już zacząć oceniać postawę drużyny gospodarzy. Wygrywają przed własną publicznością i mają naprawdę sporą szansę, by zakończyć pierwszą część na prowadzeniu.
Tak, prowadzą 1-0, więc teoretycznie zespół może mieć poczucie dobrze spełnionego obowiązku. Tyle, że taki wynik to żadna przewaga. Nawet jedna przypadkowo stracona bramka może zniweczyć cały dotychczasowy wysiłek drużyny.
No właśnie, za późno, za późno, ja sam tego nie zrobię, no i o.
Muszą zachować koncentrację, a najlepiej coś jeszcze strzelić.
Ajajaj.
Ma piłkę na skrzydle, może przycisnąć. Indywidualna akcja, może być ciekawie.
Dobra, mamy pierwszą połowę z bańki.
Pierwszą połowę spotkania mamy za sobą. Czas na przerwę.
Jeszcze młody ten nasz zawodnik, chyba 18 lat w tej chwili tutaj ma.
Już po zmianie stron i zaczynamy grę, proszę Państwa.
Ja mu tu będę głównie ładował właśnie w przyspieszenie i strzały z daleka, widzowie, bo chcę zrobić z niego takiego, który będzie przyjmował piłkę na przykład zaraz za polem karnym i od razu oddawał strzał, nie?
Palmer.
Tak bym chciał, żeby tak to udało się wyrobić tutaj w tym zawodniku na sam początek oczywiście, bo później będziemy z biegiem czasu po kolei wszystko mu robić.
Strata piłki, szkoda.
No i patrzcie, no. Dawaj tu!
Wybija piłkę z dala od bramki.
No i patrzcie, no. Moja wina teraz niby, ale... Ach.
Ładne teraz zagranie za plecy obrony. Brawo! Fenomenalna interwencja. O tym transferze dużo się ostatnio plotkowało, więc nie dziwi, że oficjalnie go potwierdzono.
Moim zdaniem niczego mu nie brak, a będzie tylko...
I dlaczego ja mogę tak dziwnie podać?
Teraz jest pora, by ukrył się od bardziej doświadczonych kolegów, ale kiedyś to będzie jego drużyna, jestem pewien.
Kombinacyjnie czy coś do przodu, a oni jakoś tak grają z dupy. Dawaj tu!
Jest uderzenie.
Ach!
No i to mogła kolejna bramka.
Ale coś takiego właśnie chciałbym, tylko żeby to wtedy był taki obrót od razu i strzał, petarda taka.
Dobry strzał, ale trochę zabrakło.
Nie powiększyli przewagi, ale są na dobrej drodze.
Myślę, że po jakimś czasie się to uda. Będzie w tym coraz lepszy, jak będziemy mu tutaj to ćwiczyć i w tym kierunku iść ścieżkę tą jego jakby umiejętności.
Może być ciekawie. Łatwo teraz przejmują to niedobre zagranie. Przesuwają akcję bliżej pola karnego. Posyła teraz ładną piłkę w szesnastkę. Chwilowo alarm można odwołać.
No i jakim cudem?
Ma piłkę i okazję, by dograć do jednego z kolegów.
<laughs> Nogi się poplątały im wszystkim tam. No nie, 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 nie.
A tak udaremniony obrońca był na posterunku. Do końca meczu pozostało jeszcze 20 minut. Banan. Świetne ustawienie i przerwanie akcji tym przejęciem.
Banan gościu się nazywa, kurwa. Ja mogę tak podać, nie? To jest niesamowite.
Może być gorąco pod bramką. Skuteczny odbiór na połowie rywala. Ależ to była okazja! Oj, będzie pluł sobie w brodę za zmarnowanie tej szansy.
<clears throat> No widzicie, tak bym chciał, żeby to było mocniejsze i takie, żeby ten bramkarz tego nie był w stanie złapać.
Na pewno będzie niepocieszony, to powinien być gol.
Mam nadzieję, że nam się uda tak wyćwiczyć, że będziemy takim właśnie zawodnikiem.
Taki jest cel, a jak to wyjdzie, widzowie, to się wszystko okaże.
Dośrodkowuje z rogu, dość głęboko. Niewykorzystana teraz okazja z rzutu rożnego. Z tego może coś być? Jeszcze tylko 10 minut do końcowego gwizdka.
Jak ty podajesz między dwóch zawodników. Super, jeszcze nam kontrę tu zrobią.
Banan.
Banan tu, kurde, grał.
A teraz uwaga, przechwycił piłkę.
Ja wracam do obrony, widzowie, i zabieram piłki.
Zobaczymy, jak to wykorzysta.
To jest właśnie to.
Malin.
No i do kogo to było?
Niepotrzebna strata piłki. Uwaga, będzie szansa bramkowa. Ależ niespodziewana bomba z daleka. Było naprawdę niebezpiecznie.
No tak, bo podałem.
Gdyby to tylko leciało w światło bramki, mielibyśmy chyba wyjątkowo efektowne trafienie. Cóż to była za petarda.
A więc koniec.
No i przechodzimy dalej.
Przechodzą do następnej rundy. Mają awans, mogą już myśleć o kolejnym rywalu.
Tak, aż trochę żal, że tylko jedna z tych drużyn mogła awansować, bo obie pokazały sporo dobrej gry, ale futbol jest okrutny. Wygrywa ten, kto wykorzysta więcej szans.
No dobra. Ciekaw jestem, kto jest naszym. Myśmy to tak przeszli. Bo przeszli. O, mamy dodatkowe 3 punkty, widzowie, do wbicia. Od razu sobie to zróbmy. Tu mamy to tempo. Skończmy już to tempo. I to strzelanie, jak ja już tutaj mam tą siłę. Siła strzału. A, to już nic nie zrobię. Dobra, to. A tempo też już nic nie zrobię. No to podania. Krótkie podania sobie damy. No i dobra, mamy go dalej. Następny mecz mamy ligowy, widzowie. Nie wiem, czy go wrzucę, zobaczymy, ale czy my możemy sobie tu teraz popatrzeć, z kim my mamy następny ten teraz mecz, bo to żeśmy puchar wygrali. Miesiąc, wyjazd, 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 liga, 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 puchar. Albo z jakimś... Dobra, zobaczymy, co to będzie. Dobra, widzowie, w takim razie na ten odcineczek to nam starczy, nie? I słyszymy się w następnym. Na razie, hej.
PlayStation.